Rodzice chcą mi zaoferować darowiznę, abym mógł, mogła wykorzystać te pieniądze do zakupu nieruchomości w Wielkiej Brytanii. Czy jest to możliwe?
Absolutely.
Tak, jak najbardziej jest to możliwe. Jest to bardzo popularny typ transakcji, gdzie rodzice, którzy dla przykładu mieszkają w Polsce, chcą udzielić darowizny osobie mieszkającej w Wielkiej Brytanii, a ta osoba myśli potem o wykorzystaniu tych pieniędzy do zakupu nieruchomości. Ważnym elementem jest to, aby mieć możliwość udokumentowania źródła pochodzenia tych pieniędzy, nie tylko jako darowiznę, ale również skąd rodzice posiadają te oszczędności, które chcieliby nam darować.
I'm curious, Mister Delaney. How did you get the money?
Jak i również proszę pamiętać o tym, że osoby, które nam te pieniądze będą darowały, będą musiały podpisać odpowiedni set dokumentów poświadczających, że nie ma żadnego oprocentowania naliczonego na tej darowiźnie, pieniądze są niezwrotne, a osoba, która te pieniądze udziela, nie będzie rościła sobie żadnych praw do nieruchomości, która zostanie zakupiona z tych pieniędzy. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej o tym, zapraszam do kontaktu, a jak najbardziej nasi doradcy hipoteczni będą mogli udzielić odpowiedzi na wszystkie Twoje pytania.